Siema, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj jedziemy sobie do największego krytego parku rozrywki na świecie, czyli dubajskiego IMG World. Jest godzina 9:30, zobaczcie, że wszyscy są w pracy i parking cały pusty. Jedyny samochód jest nasz, dlatego że otwierają o 11, więc nie ma sensu wcześniej wstawać. Wysiedliśmy z auta, jesteśmy już pod parkiem i pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy, to jest to, że tu jest bardzo, ale to bardzo pusto. Naliczyłem dosłownie 11 samochodów, było ich w ogóle na tyle mało, że można zliczyć na tak naprawdę w 5 sekund bez żadnego tam problemu. I to jest niepokojące. Jeżeli nie widzieliście mojego odcinka o tym, że w Dubaju jest obecnie kryzys, to podlinkuję go gdzieś tutaj na górze i naprawdę zobaczcie, bo warto. Zobaczcie, jak dookoła mnie jest pusto. Tu jest kilka samochodów właśnie i już tam wszędzie pusto, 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 pusto. Zobaczcie, co tutaj stoi. Numer 18 rejestracji. To jest bardzo, ale to bardzo ważny w tym kraju. Prawdopodobnie członek rodziny królewskiej, coś w tym stylu, bo to jest bardzo, ale to bardzo wysoki numer. Wyobraźcie sobie, że tylko 17 osób w całym 10-milionowym kraju ma niższe numerki niż ten człowiek. A tutaj mamy wejście. Tak wygląda środek. Chloe mówi, że jest zimno. Zimno? Cold?
No. Zimno.
Idziemy kupić bilety na początek. Chloe ma zniżkę, zobaczymy, ile nam się uda wyciągnąć zniżki. Mamy już bilety, normalna cena to jest 299 za jeden bilet jednodniowy, ale Chloe ma zniżkę i jako że jest pracownikiem firmy Emirates i mamy za 155 jeden bilet, czyli praktycznie pół ceny. Mega, mega dobry deal. W ogóle jest też kolejny deal, że można zapłacić w naszym przypadku ze zniżką tam po 345 zł bodajże z dirhamów i mieć wstęp na cały rok bez limitów, można tutaj codziennie przychodzić. To jest w ogóle opcja. Nie wzięliśmy tego, bo nie wiemy, czy się opłaca, czy to jest fajne, ale zaraz się okaże i może to weźmiemy nawet. Okej, zróbmy sobie takie małe podsumowanie tego parku. Są tak jakby trzy główne części, trzy główne światy. Pierwszy to jest świat dinozaurów, nazywa to się Forbidden Territory i to jest taki Jurassic Park jakby, wszystko oparte na dinozaurach. Druga część to jest część marvelowska. Wiadomo, Spider-Man, Hulk, Iron Man i tak dalej. I trzecia część, ostatnia, to jest część dla najmłodszych, czyli Cartoon Network. Tam są atomówki, jakieś kreskówki, które tak naprawdę nie znam, bo jestem na to za stary, ale generalnie tam atrakcje są takie małe, wolne i żeby dzieci się nie bały. Pokażę wam teraz wszystkie od początku, a zaczniemy od Marvela, bo Marvel jest dokładnie tutaj.
Jesteśmy w sekcji Marvela. Zobaczcie, tutaj mamy Stark Tower i nie wiem, zobaczymy, co tutaj mają ciekawego. Chcę coś na początku słabego, bo dopiero się na nie. Nie chcę, żeby był później jakiś problem, że <laughs> zostawię po sobie ślad. Jak zwykle w takich parkach rozrywki tutaj jest więcej restauracji, sklepów z pamiątkami niż faktycznych atrakcji. Nie narzekam akurat w tym momencie, ten, żeby nie było, ale jesteśmy akurat w restauracji chińskiej, bo Chloe nie jadła śniadania, bo nie zdążyła się, nie mogła wyrobić. Dlatego zjemy sobie coś do jedzenia. Powiem wam, czy było dobre, czy nie. I idziemy dalej zwiedzać. Chloe dostała już jedzenie. To jest kurczak słodko-kwaśny z ryżem. How is it?
Good.
From 1 to 10.
8.5.
8.5, 8,5 na 10, czyli naprawdę dobry. Mamy tutaj interaktywny jakby film 3D połączony z kolejką, która się kręci w kółko. Ciężko nagrać, bo nie można wejść do środka z kamerą, ale uwierzcie na słowo, jak to wygląda mniej więcej. Tutaj mamy kolejkę na motywach Spidermana, która jeździ i kręci się w kółko jeszcze. I zaraz obok mamy Thora. Thor wygląda, zaraz wam pokażę, jak wygląda. Kolejka Thora wygląda tak. Dosyć ekstremalna sprawa. Chyba najbardziej wymiotogenna kolejka w tym parku. Spider-Man i Thor to są takie dwie największe kolejki. Oprócz tego są jakieś takie mniejsze atrakcje, typu jakiś film 5D i tak dalej. Ten taki połączenie karuzeli, która jeździ w kółko z dookoła jakąś animacją Hulka. I oczywiście pomiędzy atrakcjami są wszędzie sklepy z pamiątkami na motywach Avengersów. Tutaj mamy jeszcze jedną karuzelę, która jest takim klasykiem wszystkich wesołych miasteczek i parków rozrywki. Kręci się w kółko i lata w górę i w dół. Można tym sterować jeszcze kierownicą, która tam jest w środku. Przejdźmy teraz do drugiej części, czyli do dinozaurów. A tutaj mamy wejście do drugiej części, czyli do dinozaurów. Tak to wygląda w środku mniej więcej. Oczywiście mamy dinozaury wszędzie, różnego rodzaju tam liście i nie liście, żeby było bardziej jak w dżungli. Jest tutaj też dosyć ciemno, więc zupełnie już inny klimat. Taki mniej dla dzieci, bardziej taki, wiecie, z dreszczykiem emocji. I tutaj mamy też chyba najciekawszą kolejkę. Nazywa się Predator, jest naprawdę dosyć szybka, ma też taki drop, że wjeżdżamy na górę i zjeżdżamy bardzo szybko w dół pod kątem 90 stopni, czyli prosto w ziemię. Właśnie mamy tę kolejkę przed nami i nawet tutaj ktoś sobie akurat jedzie. Widzicie, to jest to miejsce, gdzie wjeżdżamy na samą górę, a później spadamy. Woo! Zobaczcie, jak jest pusto. Przygotowane pod ogromne kolejki jest wszystko, a jesteśmy tutaj jedynymi osobami i tam są jeszcze trzy osoby.
Poza Predatorem mamy tutaj też taką atrakcję dla dzieciaków, taki plac zabaw tak naprawdę, nazywa to się Adventure Fortress, jak widzicie. Tam są po prostu jakieś drabinki, nie drabinki w takim jakby ładnym opakowaniu. I zaraz obok na lewo jest taka tradycyjna karuzela, to się nazywa bodajże po angielsku Merry Go Round, taka, która jest naprawdę dla najmniejszych dzieciaków, która się kręci bardzo wolno i są zwierzątka, na których można sobie usiąść. Idziemy właśnie do ostatniej godnej uwagi przynajmniej przejażdżki, która jest tutaj w części dinozaurowej. I to jest generalnie, moim zdaniem przynajmniej, albo na równi, albo nawet lepsza przejażdżka niż ten Predator, który wam pokazywałem przed chwilą. To się nazywa Velociraptor i to jest kolejka, która w ogóle wyjeżdża stąd, otwiera się taka brama jakby i wyjeżdża poza park, na zewnątrz, jeździ na zewnątrz i później wraca. Jest to najwyższa i najdłuższa i najszybsza jednocześnie przejażdżka, ale na przykład nie ma tego dropu, tego maksymalnego takiego, dlatego można się kłócić, która jest straszniejsza, która jest lepsza. Tak wygląda wejście, a jak wygląda sama kolejka, pokażę wam może na jakichś zdjęciach z internetu, dlatego że tego oczywiście nie można nagrywać, nawet nie ma jak za bardzo. Tak pokrótce wygląda część dinozaurów, nie pokazywałem wszystkiego, żeby was nie zanudzać, a teraz idziemy do części Cartoon Network, czyli tej dla najmłodszych. Tak wygląda wejście, od razu jest kolorowo na wstępie i mamy tam parę ładnych atrakcji tak naprawdę dla dzieciaków. Mamy tutaj na przykład jedną atrakcję, która jest na motywach Ben 10. To jest jakieś kino 5D, czyli wiadomo, wszystkie różne emocje typu dotyk, smak, nie wiadomo co, wiatr wieje. A tutaj mamy taką bardzo wolną kolejkę na motywach bajki Finn and Jake, której nigdy nie oglądałem, ale oczywiście słyszałem, gdzieś tam się przewija. To jest kolejka, która jest podwieszona tak wysoko, jakby pod sufitem. Tutaj macie od niej tory i wagonik zwisa na dole. Zaraz wam może pokażę, jak coś będzie jechało. Naprawdę fajne, przyjemnie się jeździ i widać cały park z góry. A oprócz tego mamy m.in. taką jakby trasę do wspinaczki dla dzieciaków i jeszcze kilka jakichś mniejszych atrakcji, które naprawdę są dla dzieciaków pewnie fajne. Ja nawet nie przyszedłem na niektóre z nich, dlatego że to no może nie mój przedział wiekowy, ale myślę, że każdy w tym parku znajdzie coś dla siebie bez względu na wiek, więc można spokojnie przyjść z całą rodziną. Trochę brzmi to jak reklama, ale dobra. Ale naprawdę to jest tak pomyślane, żeby każdy mógł sobie pójść. Ktoś, kto lubi coś bardziej ekstremalnego, znajdzie jakąś taką przejażdżkę. Ktoś, kto nie lubi za bardzo tego, też może znajdzie sobie coś wolnego. No i to było na tyle mniej więcej. Oczywiście jest tutaj więcej atrakcji niż pokazałem, ale nie chciałem pokazywać każdej po kolei, bo to zrobił się film, nie wiem, co godzinny i bardzo, bardzo nudny. Więc pokażę wam jeszcze ostatnią rzecz, która tak jakby nie przynależy do żadnego z tych trzech światów. To jest nawiedzony hotel, który jest właśnie przede mną. Naprawdę polecam. I było mega dobrze zrobione. To była chyba najlepiej technicznie zaprojektowana atrakcja, która widać, że się postarali, bo część tych rzeczy, które pokazałem wcześniej, one tak wyglądają troszkę tanio. Ten hotel jest zrobiony naprawdę spektakularnie i bardzo, ale to bardzo straszny.
I to by było mniej więcej na tyle, jeżeli chodzi o park. A teraz idziemy się troszkę pobawić i spróbować parę z tych różnych przejażdżek. I to by było na tyle, no jeżeli chodzi o ten park, wychodzimy właśnie, idziemy do wyjścia. Powiem wam, że Chloe się podobało i mówi, że warte jest swojej ceny, bo to kosztuje bez zniżki tam 300 zł, co jak na kraj taki jak Zea, o wiele droższy niż polski, i jak na rozmiar całego miejsca jest podobno rozsądną ceną, ale ja na przykład nie jestem fanem tego typu parków rozrywki i po drugie jeszcze byłem w parku właśnie Universal Studios na Florydzie, który jest największym na świecie i najlepszym moim zdaniem. To połączenie, że nie jestem fanem, a byłem jeszcze w o wiele, wiele lepszym miejscu, spowodowało, że mi się tu za bardzo nie podobało, szczerze mówiąc. Także widzicie, są różne opinie. Jeżeli lubicie takie rzeczy, na pewno się tutaj nudzić nie będziecie, a jeżeli jesteście sceptycznie nastawieni do takich atrakcji, wtedy będzie wam nudno, naprawdę. No i jesteśmy z powrotem w domu. Oczywiście tradycyjnie dajcie znać, czy podobał się film. I co jeszcze? Subik by się przydał, na dole jest przycisk, łapka w górę, jeżeli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.